Stolarnia Design to miejsce, w którym znajdziesz wyjątkowe meble z prawdziwego drewna. Wszystkie nasze produkty od podstaw wykonujemy ręcznie. Każdy kawałek drewna jest unikatowy, dlatego nigdy nie powstaną dwa takie same egzemplarze stołu, półki czy konsoli. Wieloletnie doświadczenie i pasja pomagają nam stworzyć unikalne i niepowtarzalne produkty. Proponujemy Państwu ręcznie robione meble z najwyższej jakości litego drewna. Dzięki solidnej, spawanej konstrukcji oraz drewnie wykończonym najlepszej jakości preparatami, nasi klienci mogą cieszyć się meblem przez wiele lat.